Coś chcę wam pokazać. To, że już mam złoto 3 na Busterze, to już wiecie. Ale brakuje mi 7 pucharków do rangi 25. I to już moja, nie wiem, jakaś 10. próba nagrania odcinka, bo zawsze miałem tak, że brakowało mi kilku pucharków. I najgorsze było to, że zawsze spadał mi, gdy już brakowało mi jednej wygranej, to zawsze mi spadało. Więc ja tak chcę powolutku zagrać łowcę, tak żeby, tak nie wiem, zająć trzecie, czwarte miejsce, byłoby najlepiej. Tak powolutku, powolutku, no. Serio, to już kilkanaście chyba razy robiłem tą próbę i oby się udało. Jak mi znów serio spadnie, to będzie tragedia. Zaczyna się. Nie, ja tak nie mogę, ja się... Ja już sobie obiecałem, że jak już wbiję 25 na Busterze, to już go nie ruszam. Ewentualnie, znaczy będę nim grać, ale tak z umiarem. Nie tak jak teraz. No kurde!
Triple takedown.
Nie, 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 takiego zostać nie mogę, już się minusuje. No nie, to jest właściwie taka tragedia, to jest jak na złość. Czemu akurat teraz nie mogę tego wbić? Nie wiem. Zawsze tak mam. No zaje dobrze, zaje świetnie. Normalnie zaje dobrze. Nie, nie, nie. Zaczyna się. No nie, no jeszcze mini Mike. Ej, my mamy mini Mike'a jeszcze w drużynie. A, to dobrze. Żeby on umiał w tę grę grać. Przecież jak ma w sumie złoto 1. O. Widzę, że nie umiem grać w tę grę. Nie. Dlaczego? Pomyślałem jeszcze sobie kiedyś, że może uda nam się zrobić jakiś odcinek. Bardzo fajnie. Że uda nam się kiedyś zrobić jakiś odcinek z Wbijam 25. No kurde, jeszcze gdyby sobie z tym poradził, to jeszcze może. Wbijam 25 na jakimś odwróconym sterowanie, ale jak ja normalnie nie umiem tej 25 wbić, no to... Moim marzeniem kiedyś było wbić jakąś 35. <laughs> Ta, 35. Nie wiem, jak ludzie tak sobie w kilka pierwszych dni wbijają jakieś postaci. Chodź tutaj. No. Jak tą rundę wygramy i jeszcze następną, to będziemy to mieli. Nie, zabraknie mi chyba jednego pucharka. Nie, najgorzej.
Z chęcią bym grał Busterem solo, ale ja wiem, że nie da się nim grać na solo. No i wiem, że już wygraliśmy. No i pięknie. Nie, mam dobry team, mam dobry team. To jednak nie będę wychodzić? Nie! W ogóle zrobiłem misję. Jezu, ja mam lagi. Idealnie! Idealnie starczy. Nie wierzę w to. Proszę! Niech się uda. Ja pierdzielę, nie wyobrażam sobie, żeby wbić na tiku taką rangę. Uwaga, proszę, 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 proszę. <coughs> Jezu. Zima. Chyba się lekko przeziębiłam. Ale nie mogę iść na Aha. A nie, to jest dobry Leon, dobra. Na szczęście. No dawaj go. Dobrze. Bardzo dobrze. No już jest dobrze. Błagam. Jak teraz przegramy, to ja się tak wkurzę. Że serio. Ale jest bardzo dobrze. On umie grać. Po prostu normalnie umie grać. Nie, no nie róbcie mi tego. To przegramy teraz. O kurde. Dobrze, że super ataku nie użył. Niepotrzebnie. Fajna maska w sumie go ma. O nie! Proszę! Nie, nie róbcie mi tego. Dobrze! No nie! Dobrze! Nie! Dlaczego? Dlaczego? No dlaczego mi powiedzcie, widzowie? Moglibyście się pytać, czemu tego nie odbieram, bo po prostu ja chcę mieć kita. Ja wiem, że on jutro wchodzi, ale mi się nie chce wydać 120 zł na tą ofertę. Szczerze, chciałbym... Nie sądziłem, że to powiem, ale z chęcią bym zminusował kredyty. Tak ze 100, bo tak czy siak nie będzie stać, żeby go kupić pierwszego sezonu, ale... No. Ty, on ma dwa ten! 2 złote na Miko. Ej, yo. Ej, powinniśmy to wygrać. Albo jednak nie. Albo jednak nie. No, chyba jedyne co robi to ten Miko.
S? Dobra, dobra, dobrze! Dobry mam team strasznie. Żebyśmy teraz tak dwa razy wygrali, to byłoby przepiękne. Jestem chyba najgorszy z tych wszystkich ludzi. Ale przynajmniej kogoś zabiłem. Nie. Nie. Najgorzej jest... I właściwie to jest najgorsze w ulcie Bustera, jak tak za bardzo nie ma jakby... Jak za bardzo nie ma kto... W sensie, jak są sami rzucający w drużynie, to po prostu ten super atak się do niczego nie przyda. O nie, ten tik będzie kampić. Uważaj, nie możesz przegrać z tikiem. Nie rób mi tego. Dobrze, że jeszcze to się ten... Emocje jak na grzybek, widzowie. Możecie napisać w komentarzu, czy już macie jakąś 25, albo 30, albo 35. Jestem bardzo tego ciekawy. No nie! No nie! Ja się zaraz, widzowie, popłaczę. Ja nie wiecie, ja już się od kilku miesięcy od października męczę, żeby wbić tą głupią... W ogóle ja już wbijam, bo miałem chyba jakąś tam 21 i od jakiegoś czasu wbijam na tym głupim Busterze tą rangę. Dobra, jest po trzasku. Został sam. Dobra, już nie żyje stary. Dobra, wygraliśmy. Dajcie go to, proszę, chodź. Dawaj, Miko, proszę. Jest! I czy to jest ten dzień? Mój wymarzony dzień, w którym wreszcie wbiję moją pierwszą 25. rangę. Ja serio nie wiem, jak oni to robią, że tak po prostu każdą postać sobie wbijają na 25. Też ci ludzie pewnie dużo grają. A nie jak ja, że gram z jakieś pół godziny dziennie. Dobra. Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. Co? No, to se wbiłem 25, widzowie. <sighs> Pięknie, super, po prostu super. Cieszę się. O! Przyciągnąłem ich?
Dobrze! Jest szansa, jest szansa, jest szansa na sukces! Żeby oni znów tak szli w jednym szeregu. Będzie pięknie. Trafili? No już trafili. Pięknie! Czy to jest ten dzień? Tak! Jest! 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 I to jest ten ważny... Wreszcie! 25. ranga! Nie, dziękuję. Muszę już wyjść. O, star drop. Dobrze, że nie żaden legendarny. Bo możecie się zdziwić. Jezu, 25, jak to wygląda? Nie wierzę w to. 25 na Busterze.
Let's go to the danger zone.
To jest przepiękne.
Come by my side. No need.
Piękne. Chciałbym wam jeszcze, widzowie, pokazać o moje nowe konto, w sensie nowe. Ja już z niego chyba nagrywałem odcinek na drugi telefon, bo mam dwa telefony, Karixiano. Ale stwierdziłem, że to jest takie bez sensu i wczoraj trochę ten... Wreszcie, może nie marzenie spełniłem, ale strasznie chciałem mieć takie jakby dwa konta i wreszcie mi się to udało zrobić. I odkryłem sposób wreszcie, ja tego nie wiedziałem, jak zrobić tak, żeby można na jednym telefonie mieć dwa konta. I nie robić tego całego systemu, tylko po prostu normalnie móc się zalogować. I w ogóle wczoraj trafiłem legendarnego Star Dropa i trafiłem Edgara. I tutaj robię challenge, że nie odbieram alei pucharów tak, jak to robił Damian, tylko że ja raczej nie w kilka miesięcy nie wbiję kilkunastu tysięcy pucharków. Ale nawet mi spoko idzie na tym koncie, mam już legendę. Oczywiście ja go jeszcze odblokowałem za czasów, kiedy był ten deszcz kredytów, ten deszcz chroma kredytów i wtedy sobie go odblokowałem. No i tak to konto wygląda. Mam dwa tutaj hiperdoładowania do Jessie i do Shelly. Tylko muszę je najpierw ulepszyć. Chcecie jakieś, nie wiem, odcinki z grania na tym koncie? Może będę robić jakieś openingi tutaj. W sensie, jak będą jakieś darmowe star dropy. Napiszcie w komentarzach, co chcecie. A ja już się będę żegnać. Zmieńmy sobie konto. Jeszcze zobaczę na tą 25. Piękne. I następna 25 będzie... Nie wiem co. Na Spike'u. Oczywiście mam też do niego hiperdoładowanie. A kupmy sobie jeszcze do niego wyposażenie. Co tam? No. Pożegnam was, widzowie. Eluwina!